To jest podcast Wspólne Słowa.
Wspólne słowa, czyli odwaga, pasja, zapraszają i Ula Sołtys-Para.
Relacja. Rozmowa. Ania Dankowska.
Witamy serdecznie
Witamy.
i zapraszamy na kolejny odcinek, w którym chciałybyśmy zatrzymać się nad wątkami związanymi z nadzieją.
Rebecca Solnit w Matce Wszystkich Pytań a, mówi o tym, że milczenie i wstyd są zaraźliwe, ale mowa i odwaga również. Solnit już od lat mówi o powrocie do wspólnoty, zaangażowania, odpowiedzialności, a tak naprawdę chce, aby osobiste historie prowadziły poza strefę prywatności. Tak jakby łączenie tych osobistych historii z większymi opowieściami, takimi, które uświadamiają nam, że nawet przeżywając osobistą tragedię, możemy zostać oczarowani przez coś, przez coś niezwykłego, coś, co przyjdzie do nas i nas porwie. I ten tekst jest bliski też temu, o czym mówi Olga Tokarczuk, opowiadając o czułości. Pamiętasz jej wystąpienie przy okazji odbioru Nagrody Nobla?
Mhm.
Tam pojawia się to słowo czułość.
Mam wrażenie, że zostało reaktywowane dzięki Oldze Tokarczuk.
Tak.
Było w jakimś zapomnieniu i, i, i wróciło. I jest bardzo trafne w bardzo wielu kontekstach, takie odnalezione słowo.
I w Czułym narratorze Olgi Tokarczuk odnajdziemy też taki krótki tekst o tym, czym dla niej jest ta czułość. Że oto czułość jest sztuką uosabiania, współodczuwania, a więc nieustannego odnajdywania podobieństw. Tworzenie opowieści jest niekończącym się ożywianiem, nadawaniem istnienia tym wszystkim okruchom świata, jakimi są ludzkie doświadczenia, przeżyte sytuacje, wspomnienia. Według niej czułość personalizuje to wszystko, do czego się odnosi. Pozwala dać temu głos, dać przestrzeń i czas do zaistnienia i ekspresji. To czułość sprawia, że imbryk zaczyna mówić. I dalej, już na sam koniec, mówi tak. Dlatego wierzę, że muszę opowiadać tak, jakby świat był żywą, nieustannie stającą się na naszych oczach jednością, a my jego jednocześnie małą i potężną częścią.
Czyli i musimy opowiadać, mówić i nazywać, ale też czuć jedność. No musimy czy nie musimy, chcemy czy nie, jesteśmy jakąś jednością. Jesteśmy wszyscy systemem naczyń połączonych. Pracuję, ty, Aniu, chyba czasem też w, w systemowym nurcie terapii rodzin. Wtedy pracując z rodzinami mówimy o tym i pokazujemy, jak jedna osoba wpływa na drugą, jak reakcje jednej osoby wywołują inne, ale to samo możemy przenieść na skalę makro. I wiąże mi się to z tym, co przeczytałaś, Aniu, na początku, o tym, że zaraźliwa jest też odwaga. Modelowanie postaw, inspirowanie się kimś, że dzięki temu, że ktoś odważy się, to może być łatwiej innym. Przeczytałaś też, że oprócz odwagi zaraźliwe jest, bo to mi umknęło, Aniu, wstyd i milczenie, tak? Wiedząc o tym, możemy mieć odwagę, tak? Ruszyć. Jest taki króciutki wiersz Krystyny Miłobędzkiej z tomu Jest, jestem. Bliżej tych, co poszli, blisko tych, których tu już nie ma, blisko tych, do których mi coraz bliżej.
I jak rozmawiałyśmy o tym, o czym chcemy dzisiaj a, porozmawiać, mm, pojawiła się też taka refleksja. Jak rozmawiać o nadziei w obliczu wojny? Jak rozmawiać o nadziei w obliczu niepewności? A w czasie sesji, które prowadzę, bardzo wiele wątków dotyka tego, co się dzieje aktualnie na świecie, co się dzieje w Ukrainie, co się dzieje obok nas, ale też co się dzieje w nas. I ten wątek nadziei już wcześniej był nam bliski w kontekście doświadczeń Viktora Frankla i też najpełniej myśląc o jego doświadczeniach i naj, najczęściej opowiada się w kontekście tego, jaki mamy wpływ na rzeczywistość i czym jest prawdziwa wolność.
Mhm. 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 Kiedy mówisz, Aniu, o nadziei, to mam tutaj piękne zdanie, akurat nie z Frankla, tylko od Johna Frederiksona, który mówi, że jeśli przestaniemy wierzyć w potencjał ukryty w człowieku, to nadzieja umiera.
Mhm. Tak, ale równie dobrze można by było przypisać to zdanie Wiktorowi Franklowi.
Mhm. Tak, tak. Kiedy jest nadzieja, to widzimy potencjał, to jest szansa.
Nie? Tutaj wcześniej Frederikson pisze, że rozpacz zabija nadzieję, że pogrążenie w rozpaczy ją zabiera i dlatego ważne, aby w różnych momentach widzieć jednak jakiekolwiek możliwości, potencjalne rozwiązania. I do tego odwaga wydaje mi się być bezcenna. To
Tak, ale też mowa o tym, co możemy zrobić, co może zrobić każdy z nas, ale też co możemy zrobić wspólnie.
ta wspólnotowość znowu powraca. Nie? Myśmy też rozmawiały, Aniu, o wcześniejszym trudnym doświadczeniu dla całej ludzkości, czyli doświadczeniu pandemii, gdzie właściwie wszyscy no, na unikalną skalę, wszyscy mam na myśli ludzkość, byliśmy w jednym procesie. W jednym procesie i braku nadziei, i szukaniu nadziei, i niepewności, i niepokoju, ale też wspierania się wzajemnego. Uruchamiały się siły dobra, pomocy, coś, co i obserwujemy teraz, kiedy uruchamiają się ludzie spontanicznie i empatycznie i z czułością pomagają. Zauważasz to, prawda? Bo tak ta rzeczywistość jest akurat budująca.
Tak.
Takie, takie mam wrażenie, nieodparte. I to, mhm, i to także daje nadzieję.
Tak. Mhm. Tak, jest też źródłem takiego mm, poczucia wspólnotowości opartego właśnie o taki wyższy cel. I myślę, że, że do tego Frankla, Viktora Frankla warto wrócić, bo tak.
Tak. Y, tak, bo jeżeli chodzi o ten cel, poczucie sensu, y, dla Frankla, twórcy takiego nurtu w terapii zwanego logoterapią, niezmiernie ważne, właściwie bazowe było poczucie sensu. Przy czym sens życia to nie taki, że mamy od góry wszyscy dani, dany i to jeszcze ten sam, tylko potrzebujemy go poszukać, znaleźć dla siebie. W jego książce Człowiek w poszukiwaniu sensu, które jest niesamowicie poruszającym zapisem jego doświadczeń jako więźnia w obozie Auschwitz podczas drugiej wojny światowej, pisze o tym, co pozwalało zachować nadzieję i co pozwoliło przetrwać jemu czy jego współwięźniom. I w takim rozdziale, który jest umieszczony w tej książce, a jest już zapisem wykładu z lat osiemdziesiątych, Frankl ujmuje poczucie sensu w ten, w ten sposób. Zgodnie z teorią logoterapii człowiek może odnaleźć w swoim życiu sens na trzy sposoby. Pierwsza droga wiedzie poprzez tworzenie dzieła i spełnianie czynu.
Czyli to, że taką dygresję wtrącę, że działamy, coś robimy.
Tak, tak, że doświadczamy tego poczucia sprawstwa.
Nie? Tak, sprawstwa, wpływu, yy, przekładamy naszą energię na jakieś działanie przynoszące namacalne efekty.
Mhm.
Druga, wracam tu już do Frankla, przez doświadczenie czegoś lub spotkanie kogoś, czyli taki nasz rozwój. Ja to tak rozumiem, że kiedy czegoś doświadczam, wzrastam, spotykam kogoś i też jest jakaś wymiana energii, to też może dać ogromny sens. Innymi słowy, sens życia można odnaleźć nie tylko w pracy, ale również w miłości. I miłość mi się też nieodparcie kojarzy z czułością.
Mm.
Praca z działaniem, przy czym nie musi to być praca zawodowa, tylko chodzi o tą energię, o spełnianie czegoś. Tworzenie jakiegoś dobra, przesyłanie tego dalej, tak? Zostawianie po sobie i to również będzie zaraźliwą energią. Tak sobie myślę cały czas, jak też o tym rozmawiamy, o profesorze Zimbardo, który badał skądinąd genezę zła i zaobserwował, że właściwie to nie jest tak, że my jesteśmy odgórnie dobrzy czy źli, tylko w większej mierze niż geny, temperament kształtują nas okoliczności, w których jesteśmy.
Mhm. Mm.
I ktoś, kto ma potencjał do ogromnego dobra, czyli każdy z nas, w pewnych okolicznościach może czynić zło. I to jest dramatyczne. Jednak jeżeli uwzględnimy drugi biegun, czyli że możemy też czynić dobro i kiedy jedna osoba uczyni coś dobrego i to może wpłynąć na innych, to w tym jest nadzieja.
Mm. No tak, dlatego wracamy do Frankla, który uważał, że wiele rzeczy po prostu nam się przydarza.
Tak. I jesteśmy rzuceni w jakiś wir, w jakiś los i mhm.
I że tak, jesteśmy wrzuceni, dokładnie. I teraz jak zareagujemy? To jest nasza wolność.
To, gdzie jesteśmy, no to na to nie mamy wpływu.
Mm.
Ale to, co z tym zrobimy, to już wpływ mamy.
Tak.
Nie? To Wisława Szymborska, nie? Mówi, jestem, y, już mam tutaj y, książkę, nie chcę, y, znaczy mam w głowie te wersy, ale nie chcę y, ich y, błędnie zacytować, ale taki króciutki tylko fragmencik.
Mhm. Mhm. A ja nie kojarzę tego tekstu. Mhm. Mhm.
Jestem, kim jestem.
O.
Niepojęty przypadek, jak każdy przypadek.
Mm.
I w tej przypadkowości mamy zadanie znaleźć sens, stworzyć sens, urealnić go i za nim pójść, żeby się chyba tak w tym realizować.
Mhm. Tak. Mhm. Więc mówiłyśmy też o tym takim poczuciu niedosytu, że nie pomagam wystarczająco, że mogę zrobić więcej, że mogę być bardziej przydatny.
Tak, rozmawiałyśmy, to tak dla słuchaczy, z Anią o tym przed, przed nagraniem, jako o osobistych doświadczeniach, ale też refleksjach pacjentów, którzy wnoszą w obecnym czasie takie poczucie, takie poczucie bycia niewystarczającym dla innych, którzy są w ogromnej takiej swojej rozpaczy i szukają, gdzie mogą wyjść z tej rozpaczy, jaki mieć wpływ, jak pomóc z takim ciągłym poczuciem, że to za mało.
Mhm. Mhm. A tymczasem to będzie też ważne, żeby rozłożyć swoje własne siły,
Mhm.
bo może się okazać, że będziemy potrzebni sobie nawzajem dłużej niż sądziliśmy w tym temacie.
Mhm. Mhm.
Może się okazać, że za tydzień, dwa, trzy będziemy chcieli pomóc, a nasze siły witalne nie będą już w stanie nam na to zezwolić.
Mhm. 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 Dlatego ważne jest rozłożenie tych sił i równowaga i troska o siebie także. Troska o siebie w wymiarze takim czysto bytowym, aby też dać sobie prawo do odpoczynku, do, nie wiem, towarzyskiego spotkania z kimś, ale też zwrócenia uwagi na to, co dzieje się z nami, w nas w środku, z naszym oddechem, z naszym ciałem. I tutaj chciałabym zachęcić, już kiedyś wspominałyśmy o kanale Chwile Wytchnienia na YouTube, który jest prowadzony przez Polski Instytut Eriksonowski, gdzie można się na moment zatrzymać i zasłuchać w wizualizację, relaksację, aby na chwilę pogłębić oddech, poczuć, jak ten oddech nas napełnia, aby poczuć swoje ciało. Takie piętnaście minut dziennie, zwłaszcza kiedy jesteśmy przemęczeni, przytłoczeni, przeciążeni wiadomościami, które zresztą też dobrze sobie dawkować, również w trosce o siebie, to może być takim wzmocnieniem nas samych.
Tak, jak najbardziej pamiętając o tym, że nasza zdolność do zdrowienia, do uzdrowienia jest wrodzona,
Mhm. Tak.
ale o te zasoby mm, możemy dbać.
Mhm.
Możemy dbać, tak jak mówisz, miareczkowo, codziennie po...
Mhm. Po troszkę, tak.
Tak.
I zasoby nasze też warto wzmacniać w relacjach z innymi.
Mhm.
Nie? Czyli takie przyjrzenie się sobie, z kim mogę porozmawiać, z kim mogę podzielić się swoimi emocjami, czyli przyjrzenie się swojej własnej sieci wsparcia.
Mhm.
Bo kiedy my pomagamy, to no, zużywamy, jakby nie było, dużo naszej energii. Więc skąd możemy ją czerpać? Kto może nas zasilić? Ja sobie <laughs> przypominam takie zdanie, kiedy dawno temu byłam na kursie pierwszej pomocy, to ratownicy bardzo często powtarzali, że martwy ratownik to zły ratownik.
Mhm.
I daje mi to taką myśl, że naprawdę trzeba też troszczyć się o siebie, bo kto nam pomoże, kiedy my pogrążymy się również zupełnie i zatracimy.
Mhm.
Tak. Mówimy dziś o nadziei i wiesz, jakoś ten Viktor Frankl cały czas y, powraca, ale tak, ale też chciałabym opowiedzieć, bo on dożył późnej starości.
Mhm. Cały czas, no bo sens, tak. Mhm. Mhm.
I proszę sobie <laughs> wyobrazić, że po siedemdziesiątce e, spełnił jedno ze swoich, e, można powiedzieć, pragnień, na pewno nie marzeń, bo od jakiegoś czasu obserwował u siebie taką awersję do latania i po siedemdziesiątce wraz z żoną e, nauczył się, jak latać awionetką. Jego żona też wówczas po siedemdziesiątce jakoś chyba mu w tym wtórowała i to jest taka historia opowiadana przez Jeffrey'a Zeiga, bo on odwiedzając ich w domu widział dyplomy, widział jego liczne mm, dyplomy z uczelni, doktoraty i ponieważ Wiktor był bardzo, Frankl był bardzo uwielbiany, to zajmowało dużą powierzchnię ścian w jego domu, ale w centralnym miejscu był właśnie dyplom uzyskany w tym późnym etapie jego życia.
Mhm. Czyli na spełnianie marzeń nie jest za późno. Nadzieja, co będę robić, kiedy minie to, co trudne, yy, może nas wzmacniać. I to przecież dało nadzieję Franklowi, tak? Kiedy on był więźniem i kiedy nie miał możliwości pracy naukowej i myślał jednak o tym, co będzie, kiedy druga wojna światowa się skończy, co on wtedy będzie robił, yy, co spisze. O, cały czas, yy, będąc więźniem, obserwował równocześnie reakcje ludzi, czerpał z ich doświadczeń, tworzył w głowie, co będzie. I tak brzmi mi to, że marzenie o lataniu również było czymś, co dawało taki impuls, że idę do przodu, bo jeszcze tego nie spełniłem, tak? Jeszcze to chcę osiągnąć, chcę się tego nauczyć. Zwłaszcza, że było to takim wyzwaniem dla niego.
Hmm.
Mhm. Ładna historia.
Y, możemy zakończyć też słowami Rebeki Solnit.
Czytaj, Aniu.
Y, we wspomnianej na początku Matce Wszystkich Pytań Rebeka mówi tak.
Mhm.
Zawsze zostaje coś, co należy jeszcze powiedzieć. Zawsze ktoś wciąż walczy o słowa i możliwość opowiedzenia swojej historii.
I taką puentą zakończymy ten dzisiejszy odcinek.
Dziękuję Ci, Ula. Dziękuję Wam.
Dzięki, Aniu. Dziękuję wszystkim.